Dobry wieczór. Zapraszam na ogłoszenie wyników wyborów przewodniczącego Rady Młodzieżowej Słowaka. Pan profesor Król, opiekun, pan doktor Maciek Burzyk, również opiekun, ogłoszą te wyniki poprzez odczytanie protokołu.
Tak, Odczytanie protokołu na połowę. W takim razie, moi drodzy, witam i najważniejszy dokument w tym roku szkolnym. Protokół z posiedzenia Szkolnej Komisji Wyborczej w Uniwersyteckim Pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Juliusza Słowackiego w Chorzowie z dnia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zgodnie ze statutem Uniwersyteckiego Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego, którego patronem jest Juliusz Słowacki w Chorzowie, odbyły się wybory przewodniczącego Rady Młodzieżowej. Szkolna Komisja Wyborcza w składzie: Tatiana Woźniczka, klasa trzecia D, przewodnicząca Rady Młodzieżowej. Julia Górny, reprezentująca klasę trzecią C. Jakub Krawczyk, klasa czwarta A. Dawid Otręba, klasa trzecia A i Piotr Czaja, klasa druga E. W obecności opiekunów Rady Młodzieżowej doktor Macieja Burzyka i Andrzeja Króla. Stwierdza i stwierdzenie i uzasadnienie przekazuje w ręce pana profesora Burzyka, ponieważ on ma bardziej donośny.
Ten statyw też przejdzie na lewą stronę.
A zatem stwierdza komisja, że liczba osób uprawnionych do głosowania wyniosła siedemset, liczba oddanych głosów wyniosła pięćset dziewięćdziesiąt dwa. Frekwencja wyborcza w dniu dzisiejszym wyniosła osiemdziesiąt cztery i pół procent. Liczba głosów ważnych wyniosła pięćset czterdzieści pięć, co stanowi dziewięćdziesiąt dwa procent. Natomiast liczba głosów nieważnych wyniosła czterdzieści siedem, co stanowi niemalże osiem procent, siedem przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent. Szczegółowe wyniki wyborów przedstawiają się następująco. Karol Dubiel z klasy drugiej D otrzymał dwieście cztery głosy, co stanowi trzydzieści cztery i pół procent niemalże. Kacper Kluczny-Minkacz z klasy trzeciej D uzyskał dziewięćdziesiąt trzy głosy, co stanowi piętnaście i siedem procent. Oraz Alicja Wyciślik z, z klasy drugiej G otrzymała dwieście czterdzieści osiem głosów, co stanowi czterdzieści jeden przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent. A zatem Szkolna Komisja Wyborcza stwierdza, że przewodnicząca, przewodniczącą Rady Młodzieżowej Uniwersyteckiego Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Chorzowie w kadencji pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku wybrana została Alicja Wyciślik z klasy drugiej G.
Frekwencja poszczególnych roczników, chcę dodać, wyniosła w klasach pierwszych siedemdziesiąt pięć procent, w klasach drugich osiemdziesiąt pięć procent, w klasach trzecich dziewięćdziesiąt trzy procent i w klasach czwartych osiemdziesiąt dwa procent. Gratulujemy wszystkim kandydatom, dziękujemy wszystkim odpowiedzialnym uczniom, którzy oddali dzisiaj swój głos. Ustępująca Rada Młodzieżowa życzy, życzy swoim następcom wiele sukcesów. Dziękuję.
No i jeszcze parę słów na koniec. Następne spotkanie za rok, myślę, w, w, w takich okolicznościach społecznych. Gratuluję i dziękuję wszystkim kandydatom, całej trójce. Wszyscy jesteście, jak, tak jak wam powiedziałem wcześniej, dla mnie wygranymi i mam nadzieję, że utworzycie wspólną Radę Młodzieżową albo przynajmniej będziecie współpracować pro bono. Dziękuję wszyscy, całej społeczności Słowaka, wszystkim, którzy oddali swój, swój ważny głos, ważny głos, bo trudno dziękować tym, którzy się wygłupili albo nie przystąpili do wyborów. Życzę wam wszystkiego dobrego. Jutro świętujemy, jest wielkie święto jutro o skali światowej i wszystkim życzę Happy Diwali.
Ja tak myślę, że chciałabym tutaj zaprosić Alicję, bo może ma coś do powiedzenia swoim wyborcom.
Ja bardzo przepraszam, ale jestem jeszcze nieco rozemocjonowana po tym wszystkim. Chciałam bardzo podziękować mojemu sztabowi, który wspierał mnie przez całą tą drogę. Oczywiście Tatianie i wam wszystkim, dzięki którym to by się oczywiście nie udało. Dziękuję bardzo.
Gratuluję ci bardzo serdecznie i wszystkiego dobrego życzę. I świetnej współpracy z dyrektorem.
Ale nie płacz. Nie wzruszyła się.